Siemanko, z tej strony Damian, a to znowu film na moim kanale. Jak możecie zobaczyć, aktualnie jestem w trakcie przygotowań. Trzeba zapakować wózek ze sprzętem, ze, z gratami wszystkimi. W sobotę wybieram się na zawody. Jak wy oglądacie dzisiaj ten film, to właśnie dzisiaj jestem albo byłem na targach Rybomanii. Udało mi się wygrać bilet V I P-owski w konkursie u chłopaków z R M F-u. Także pozdrawiam i dziękuję serdecznie za tą możliwą wejściówkę. No ale co, w sobota, sobota piąta czterdzieści pięć zbiórka na kanale Żerańskim, więc ja już dzisiaj pakuję samochód, w razie, żeby potem było szybciej w piątek. No i co, wpadłem na pomysł, że mam do zrobienia tak czy siak do naszykowania swoje zestawy. Było trochę jakichś tam pytań, niektórzy byli ciekawi, jak u mnie wyglądają te zestawy. Często były jakieś tam zapytania, jakim zestawem łowiłem, więc sądzę, że dzisiaj tak czy siak będę szykował te zestawy, więc pokażę też i wam, jak ja to robię, żebyście mieli e, czarno na białym pokazany to, jak ja to robię, jak, na jakie zestawy ja łowię i w razie co będziecie mieli odnośnik do tego filmu. Także ja się przenoszę teraz za stół operacyjny i widzimy się, jak będę robił zestaw. No dobra, jesteśmy na naszym stole operacyjnym. Także co, ja mam wszystko ze sobą, co jest mi potrzebne do tylko wykonania tego zestawu. Od razu na wstępie może powiem, póki mnie tu widzicie, ja najczęściej używam takich otwartych koszyczków, tutaj z tą siateczką, takie najbardziej uniwersalne. Jeżeli chodzi czasem o wstępne nęcenie, no tak jak o tej porze roku, to w ogóle odszedłem od nęcenia wałkami. Ale jeżeli chodzi o takie nęcenie grubsze, jeżeli czasem chcę coś podać, no widzicie, już mi tu się... O, jest. To ewentualnie używam takiego większego, sporo większego koszyczka niż ten, który widzicie. Takim sobie czasem podaję właśnie wstępne nęcenie. A jeżeli muszę łowić na większym dystansie, ewentualnie jeżeli wieje wiatr, używam po prostu open windowów. To jest akurat z firmy Preston, tutaj w tym przypadku czterdzieści pięć gram. Także w sumie te trzy typy koszyczków to są wszystkie, których ja używam, oprócz szklanki oczywiście, no ale taka pora roku, że jej nie stosuję. Dobra, przechodzimy, ja zmieniam kamerę, żebyście wszystko widzieli i wiążemy zestaw. Zaczynamy od mojego pierwszego zestawu. Jest to zestaw, na który łowię praktycznie zawsze. E, przynajmniej tak to było w tamtym sezonie i ten sezon też zacząłem, sprawdza mi się to, przynajmniej na moim kanałowym łowieniu. Na, kanał, na kanałowym łowieniu, gdzie tak jak teraz yy, wędkuję. Czyli co? Zestaw z feederlinkiem. Feederlink, no raczej nie trzeba tutaj nikomu tego przedstawiać. Może tu będzie lepiej widoczny.
E, Feederlink dajemy sobie obojętnie, tam nie będę żadnej firmy reklamował. Jedynie co Wam powiem, na co warto moim zdaniem zwrócić uwagę, to jest tutaj ta agrafeczka. Ta agrafka, jak ja wybieram sobie z reguły takie agrafki, o właśnie w, ta, w tym stylu, bo czasem są tutaj takie pozaginane różne, to zawsze mi się jakoś tam plątała żyłka czy tam plecionka o to i troszeczkę mnie to denerwowało, więc wybieram z taką agrafką. Czyli co? Pierwsze co robimy na naszym zestawie? Przeplatamy plecionkę. I mamy teraz pierwszy element zestawu Feederlink. Feederlink daje nam to, że ryba nie czuje oporu koszyczka przy pobieraniu, tak? Dobrze, mamy Feederlink. No i po Feederlinku oczywiście musimy go zablokować. Użyjemy do tego najprostszego stoperka. Ja łowię tutaj lekkimi koszykami, więc użyję jednego. On i tak się zablokuje o węzeł. Czyli co? Mamy sobie tutaj o cyk, Feederlink, on się tutaj nam blokuje. Możemy sobie tutaj doczepić koszyczek od razu, żeby to nam było dobrze widoczne. O. I teraz możecie sobie zobaczyć, jak to działa. Koszyczek wpada i leży nam na dnie, a ryba tutaj ma szansę sobie bezproblemowo ciągać. I ten koszyczek, nieważne ile on ma gram, nie czuje go. Dobrze, przechodząc dalej, ja używam feeder gumy. Łowię bardzo cienkimi przyponami czasem i zależy mi na jak największej amortyzacji, a jak wiemy, plecionka nie daje nam żadnej. Daje nam idealną widoczność brania, ale niestety odchodzi nam amortyzacja, więc ja sobie przy używaniu tak cienkich przyponów zawsze stosuję feeder gumę. Mam tutaj feeder gumę akurat w rozmiarze zero przecinek czterdzieści pięć milimetra, to jest sześć L B. I co? I teraz my ucinamy sobie kawałek feeder gumy. Ja mój przypon łączę w taki sposób, że po prostu z jednej strony robię oczko. I oczko staram się robić właśnie tym easy loopem. Wtedy ta pętla jest naprawdę fajnie zaciśnięta. Ja miałem czasem problemy przy tym, że jak wiązałem feeder gumę w palcach, to ona ma tendencję do tego, że mi się jakoś próbowała rozwiązać. Kiedy robię to easy loopem, nic się nam tutaj złego nie dzieje. To oczko jest większe, nic nie przeszkadza. Teraz z jednej strony mamy oczko, to sobie możemy od razu przyciąć.
Przycinamy to sobie. I teraz tak, w zależności od tego, jak mamy długi feederlink, plus oczywiście wliczamy to w to koszyczek, no to ja zawsze się staram, żeby po prostu ta nasza federguma zwisała mi za koszyczkiem, żeby to łączenie mojego przyponu, mój przypon zawsze omijał ten koszyk. Tak samo jest i w sytuacji ze skrętką. Czyli po prostu mniej więcej gdzieś tyle, tak? Ucinam. Z drugiej strony robię najprostszy w życiu supeł. Zaplątujemy go kilka razy.
Z tyłu mamy T T Karpia oraz co mamy znowu? Jeszcze
Dobra. Zaciągamy. Wydaje mi się, że jest mały. Mogę dać jeszcze raz. Aj. Te palce po całym dniu to wam powiem, że trochę odmawiają posłuszeństwa. Ale dobrze. Mam zaciśnięte. Dociągam. Z drugiej strony tak samo. Skracam. I teraz mamy taką oto sytuację, czyli z tej strony mam pętelkę, z tej strony mam supeł. Biorę sobie mój, moją końcówkę plecionki i teraz w ten sposób możecie zobaczyć, przykładam sobie je równolegle. Teraz trzymając sobie tą federgumę, robię takie oczko i tą plecionkę dosłownie kilka razy oplatam. Przekładając o, tutaj dookoła za federgumę i do środka przez oczko. Obracam sobie kilka razy dosłownie. Nie zdarzyło mi się, żeby to mi spadło, się coś rozwiązało. Dobrze, mając to, zaciskamy węzełek, ale nie dociskamy go do końca, dopiero teraz. O. I to nam się tu blokuje o węzeł. Dociskam, to jest bardzo sztywne połączenie. I teraz końcówkę, resztkę ucinamy. Trochę mi się już tępią te nożyczki. Dobra. Mamy taką oto sytuację. Oczywiście te tutaj kikutki można jeszcze troszeczkę skrócić. Jak najbardziej, żeby to tam był milimetr, dwa. To się nam nic nie rozwiąże. Mając taki zestaw, dosuwam Stoper. Ten stoper nam się tutaj blokuje o węzeł, który powstał przy łączeniu z federgumą. Cyk. I mamy gotowy zestaw z federgumą. Guma, jak widzicie, pracuje cały czas, jest bardzo rozciągliwa. To jest właśnie oto mój podstawowy zestaw na moje kanałowe łowienie. Przechodzimy do drugiego zestawu. Jest to zestaw wykonany na żyłce. Na żyłce często łowię na uciągach, w moim przypadku na narwi często mi się zdarza. No i tutaj już bierzemy teraz się za zestaw ze skrętką. Jak wykorzystujemy? Pokazałem Wam zestaw z federlinkiem. Oczywiście możemy federlinka używać w dalszym przypadku, ale pokażę Wam teraz zestaw, który ja często stosuję. Jest to zestaw po prostu bez federlinka, a na zwykłej agrafce z takim koralikiem. I tak samo zaczynamy. Zaczynamy wszystko zawsze od budowania właśnie w ten sposób, żeby nasz zestaw był przelotowy. I teraz możemy sobie od razu tu doczepić. Zestaw ze skrętką będzie akurat z open windowem. Zaczepiamy sobie nasz koszyczek dla wizualizacji, że jest on tutaj. Mamy ten koszyczek. No i co? No i dalej robimy tak samo, czyli po prostu stoper. Przewlekamy sobie ten stoperek. Żyłka trochę grubsza, więc ciężej przechodzi. Dobrze, blokujemy sobie tutaj. No i co? Pokazywałem Wam zestaw po prostu pętla w pętlę. Oczywiście w tamtym zestawie po prostu <laughs> możemy sobie pętla w pętlę związać przypon, ale mamy też takie fajne zastos- do zastosowania. O, to są szybko złączki do przyponów. To jest najprostsze w świecie, po prostu tutaj gumeczka zakrywa nam oczko, na które nakładamy przypon i wtedy szybko to wykonujemy zmianę, ale też mamy plus tego, że to jest obrotowe i przy zwijaniu na przykład jak mamy na haczyku dwa robaki, no to czasem mamy tak, że jeżeli jest yy, pętla w pętlę, potrafi nam się selątać przypon, skręca nam się przypon, często się niszczy. Yy, Tutaj mamy wyeliminowaną tą opcję, bo po prostu ten nasz pręcik się kręci i nasz przypon zawsze jest fajny, prosty. No ale jest to zawsze jakieś dodatkowe obciążenie na zestawie, jeżeli te ryby słabiej żerują. Ja na zawodach staram się nie używać tych e, szybkozłączek, ale na rekreacyjnym łowieniu jak najbardziej bardzo fajne wykorzystanie, więc tutaj użyjemy.
I teraz przekładam sobie ją tutaj też przez oczko żyłkę. Mamy to. No i robimy sobie skrętkę. Skrętka mamy, jak widzicie tutaj środek to nam wyznacza. Łapiemy sobie w dwa palce i zaczynamy po prostu kręcić w przeciwne strony. Zaczyna nam się tutaj robić kółeczko. Ja to kółeczko zawsze sobie tak rozciągam, minimalizuję je. I teraz skręcamy jeszcze raz. Czasami to nam się plącze tutaj trochę, ale nie zważamy na to. Dokręcamy, przytrzymujemy sobie. No i dobra. Zakręciliśmy sobie skręteczkę. Łapiemy teraz dwa palce. Najprostszy węzełek przez pętlę. Zaciskamy. Obcinamy końcówkę. Jest nam to totalnie niepotrzebne. Też króciutko, tam ze dwa milimetry zostawiamy. Dosuwamy teraz sobie nasz stoper. Cyk. I mamy nasz kolejny banalny zestawik. Pamiętajcie, wędkarstwo musi być proste, musi nam sprawiać przyjemność. Nie ma sensu się bawić w jakieś utrudnianie sobie życia. No ten zestaw, jak widzicie, robiłem dosłownie sekundę, a jest bardzo skuteczny, bardzo delikatny i daje nam wiele ryb. Także jak widzicie, mamy taki oto prościutki zestaw. Skrętka oczywiście, może ktoś się zapytać, po co to jest. Ta skrętka, jak widzicie tutaj, mm, zaraz zobaczę, czy to będzie w ogóle widać, e, bo ona jest tutaj sztywna. To nam się tutaj nic nie plącze i ona ma za zadanie e, odprowadzać nasz przypon na bok przy żółtach, żeby to się po prostu tu nic nie nam nie selątało, nie plątało. Zestaw, taki zestaw daje nam po prostu bardzo duży plus tego, że nic nam się tu nie plącze przy rzutach. Wiadomo, raz na ileś tam set rzutów może się coś splątać, to jest tylko zestaw, jakaś żyłka, gdzieś coś się przepracuje, ale naprawdę jest to mega nieplątliwy zestaw. No i bardzo wygodny w użytkowaniu dzięki tej szybko złączce, którą tu mamy. Zestaw nam się prezentuje w taki oto sposób. Mam nadzieję, że wszystko jest tu dobrze widać. Banał. To są dwa moje zestawy, których ja najczęściej używam. Ten ze skrętką najczęściej używam do rzecznego łowienia, gdzie mam większe przypony. Nie boję się aż tak bardzo, że zerwę tą feder gumę, nie feder gumę, tylko przypon. A jeżeli chodzi o plecionkę, to właśnie stricte kanałowo. Jak widzicie, wiązanie zestawów federowych nie jest takie trudne i nie jest to nic strasznego. Każdy, który sobie z Was zawiąże taki zestawik ze dwa trzy razy, to już po prostu będzie to banałem.
Jeżeli byście mieli jakieś tam jeszcze pytanka co do tych zestawów, może jakieś tam coś było niejasne albo coś może było słabo widoczne, jak najbardziej dawajcie znać. Postaram się poprawić, ewentualnie coś nagrać nowego, bo jak widzicie, no u mnie jest szybki tryb życia, często jeżdżę na zawodach. Może chcielibyście właśnie taką jakiś odcinek z tego, jak ja się przygotowuję do zawodów. Jest trochę tego, szczególnie przy klasyku, no jest przy czym chodzić, zanim wyjadę. Na koniec co? Jeszcze wspomnę, że jak mogliście zobaczyć u mnie na Facebooku czy na Instagramie, miałem przyjemność wystartować w zawodach i zdobyć tam jedynkę sektorową i w generalnej drugie miejsce, co dało mi fajną nagrodę, fajny zestaw. Jestem z niego zadowolony, że udało mi się to wygrać. Jest to wędka Mikado Katsudo X T S Feeder trzysta trzydzieści do trzydziestu gram wyrzutu i kołowrotek Mistral pięć tysięcy. No i co, jest to bardzo fajny, w bardzo fajnych pieniądzach też zestaw. Może czy bardzo fajny. Przetestujemy to. Będę właśnie na tych zawodach łowił na ten zestaw. Wypróbuję sobie ten kij, ten kołowrotek, zobaczę, jak to się wszystko sprawdza w boju, gdzie tam dostanie troszeczkę gliny, że tak powiem, po łożyskach i wyholujemy może jakiegoś większego leszczyka albo waleczną płoć. Zobaczymy, jak ta wędka się zachowa wraz z tym kołowrotkiem. Potestujemy i wtedy dam wam znać, czy warto, czy nie warto. Także co, zobaczymy. No i co, ja dziękuję za ten odcinek. Życzcie mi powodzenia. Dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że części z was rozjaśniłem, jak wyglądają moje proste zestawy federowe. Pamiętajcie, prostota to klucz sukcesu w wędkarstwie. Nie możemy sobie komplikować życia. Dawajcie znać jeszcze raz, czy coś potrzeba nagrać, coś objaśnić, coś wyjaśnić, rozjaśnić. Ja wiem, że na początku wszystko się wydaje trudne, a potem w rzeczywistości się okazuje dosyć banalną sprawą. Także ja dziękuję za dzisiaj, do następnego, cześć!